Co, że tak z bomby trzasnę całą górkę? Ez?
Zabawa polega na tym, żeby zrobić jak najdłuższego slajda, a są warunki, żeby to zrobić. Każdy ustala prędkość wedle własnego zakresu, bo jest ślisko. Dawaj, to już się kameruje! Ale się rozpędził. O jebany! O! O!
Piona, kumple, możecie się zastanawiać, dlaczego siedzę na ziemi, ale zaraz wam powiem dlaczego. I to jest pytanie do was, czy chcecie z tym małym wariatem, chodź tu, chodź tu, z tym małym wariatem jakiś film, bo wzięliśmy takiego psiaka małego, jeszcze 5 tygodni ma, jest taki wariat, a go nauczę biegać za mną, jak będę jeździł rowerem. Nie, kochanie? <laughs> No, ale mam na skubańca taki mały patent. No chodź, teraz to mnie polisz, chodź. No, no co? O, <laughs> i przypał, co? <laughs> Ale nie mam gogli. <laughs> Ej, dobra, mały. Ej, <laughs> ogólnie na imię ma Tofik i kumpel. Ja nazwałem go kumpel, a moja kobieta go nazwała Tofik i się kłócimy. I napiszcie w komentarzach, jak mamy go nazwać. Czy Tofik, czy kumpel, bo dla mnie to jest kumpel, ała. <laughs> No, a jest godzina 22. Ej, uciekaj, już, już, już. Jest godzina 22 i wyjeżdżam na night ride. Tak jest, no bo nie mogę w domu siedzieć, nie miałem akurat chwili, żeby pojeździć. No to nagramy coś nocą, coś się znajdzie tam do pojeżdżenia. No i dawajcie znak. Jakbyście woleli, żeby się nazywał Kumpel czy Tofik? Kumpel czy Tofik? Dobra, widzimy się na bajku. Dobra. <laughs> Boom, także jesteśmy. Psiaki fajne, znaczy psiaki. Mówię psiaki, bo było ich dwóch. Jednego musieliśmy już oddać. Wzięliśmy pierw dwa psiaki na dom tymczasowy, bo zabrali je z jakiejś patoli, jakaś fundacja. Mieliśmy je przetrzymać na 3 dni. No ale w tym jednym to się zakochaliśmy. Znaczy we dwóch, no ale jednak kurde, za małe mieszkanie mam na dwa psiaki, a bardzo bym chciał zostawić dwa. No psiaki fajne. Jeden nam został, już się oswoił do nas. Także super. Piszcie w komentarzach, Tofik czy kumpel. Podejrzewam, że będzie taki tak, ale moja kobieta strasznie strajkuje. Kurde, jaka mgła w ogóle jest. Straszna mgła. Podejrzewam, że światło jest bardzo pomarańczowe przez te latarnie stare. Nie taka kaszana trochę, ale drogi są puste. Można sobie pojeździć. A co mi tam? O, nowe osiedle. Już jest otwarte. Zobaczmy, jak to wygląda. O, tutaj już widać. Drifterzy byli. <laughs> My też przydriftujemy. W przyszłym tygodniu przychodzi do mnie sprzęt nowy. O ile tu miejsca jest, ty. W przyszłym tygodniu, tak, no bo jutro jest niedziela i jest publikacja tego materiału. A w tym samym, w przyszłym tygodniu, czyli środa, czwartek, przychodzi do mnie nowy sprzęt i zobaczycie jaki. <laughs> A już skoro mowa o takich rzeczach, 22 grudnia startuje sklep. Tak. Tylko najgorsze jest to, że dopiero startuje, a realizacja produktów będzie po świętach. Sad. No ale trudno. Jak ktoś tam będzie chciał, to zapraszam. Będzie strona fleszu.pl. Cing. Cing. No, nic nie ma ciekawego na tym nowym osiedlu. Jedziemy na pewno po Eryka, bo wychodzi o tej godzinie. I jeszcze spota robimy. Ziomeczki chyba przyjadą samochodami. Cześć. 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 Beka. No, przepraszam kochanie, to tylko pod film. O, to jest fajny challenge, patrzcie. Tylko słabo będzie widać. Akcja jest taka, wpadłem na fajny pomysł, tylko będę musiał pójść do dyrektorki swojej szkoły dawnej, techniku mojego. Tam, gdzie te latarnie są, mniej więcej coś tam widzicie, jest moja szkoła. Ziomki, 8 koła, jadę do Dyryci, bo ogólnie było zawsze tak, że ja cały rok szkolny jeździłem rowerem. Zawsze. Zima, no nie było dla mnie problemu żadnego, zresztą widać jak teraz, tak? I zawsze się śmieli ze mnie, że do szkoły jeżdżę rowerem jako jedyny z całej szkoły i tam skaczę i w ogóle, a zawsze się spóźniam, nie? No bo ja zawsze zasypiałem, bo nocki waliłem w Tibie albo coś. <laughs> Tak to było, albo w jakieś inne gierki. Dlatego pójdziemy do dyrektorki i zagadamy z nią, żeby wjechać do szkoły. Tam są takie schody i w ogóle po tych schodach się zjedzie, po korytarzu se na kole, na manualu pojeżdżę. Dawajcie, że jest to do zrealizowania. Ogólnie dziś też miało być dużo gadania. Jak na razie, ale poczekajcie chwilę, no zaraz coś pojeździmy. Manualek, manualek. Po 22. Na night ride'ciki. Ale powiedziałem pięknie. Uhu. Co, że tak z bomby trzasnę całą górkę? Ez. <laughs> Ez. Dobra. Dobrze poszło. Like. Like jak się podobało. Tak jest. Walczymy. 75 tysięcy, kurde, do końca roku. Będę dumny. Będę dumny z was i z samego siebie, że się udało. Naprawdę. O, zamknięta droga. O Boże. Dobra, nieważne. <laughs> Nie dla mnie. Gościu. Ja mam sobie przynajmniej taki o placyk do potrenowania. Ło, za niski bieg. Będą ci kumple, czy nie będą ci kumple? Zobaczmy telefon. Spotkam się z nimi, czy się nie spotkam? Eryk na pewno będzie, on je kartacza teraz. <laughs> Siemanko. <laughs> Z okienka, babeńka. Morda mi się cała klei od tego psiaka.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
No niestety, niestety.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Po sygnale nagle wiadomość. Uwielbiam to. Ale zaraz odzwoni. Kumpel zawsze odzwania. No, dawaj tą taksówkę, zmieścimy się czy nie? Ty chuj, co nawet się nie zatrzymałeś. Jeszcze taki znak? Kto ma pierwszeństwo? <gasps> Jo, pod prąd jechał. <laughs> Pa, czerwone latarnie. Czerwone latarnie, a co tam? O, mówiłem. Wiem, że odzwoni. Co robisz?
Co tam? W domu jestem aktualnie.
No to co, mówiliśmy coś o spociku jakimś?
No, ja jestem za.
No to dawaj.
No dobra, dobra. To sobie poczekaj. Ja zaraz tam, zaraz będę.
Okej, w porządku, czekam.
No, na razie.
Hej. O, dzwoni następny, halo.
No siema, gdzie jesteś?
Siemano, jestem na Placu Solidarności.
Dobra, na razie.
No, na razie. No, także o. Mam jednego kompana na rower, a drugi przyjedzie autem. Ciekawe, co tym autem będzie robił. <laughs> Wiedziałem, że dasz. <laughs> Let's go. <laughs> Witam pana.
Witam serdecznie.
<laughs>
Co tam?
A nic, porza.
Kurwa, masz zdrowie, wariacie.
No, trzeba mieć zdrowie.
Masz zdrowie, jebanie.
<laughs> Siemano.
Siema. Uwaga. Komunikat. Zebraliśmy się tutaj, aby pokonkurować troszeczkę. Będziemy konkurowali. W grę wchodzę ja, Fleshu, no i Eryk. Zabawa polega na tym, żeby zrobić jak najdłuższego slajda, a są warunki, żeby to zrobić.
<laughs> Także tak, stamtąd się rozpędzamy.
Pokażę. No dobra, odkąd zaczynamy hamować?
Zaczynamy hamować może z końcem murku.
Z końcem murku, tak?
Tak, i lecimy tam.
Każdy ustala prędkość wedle własnego zakresu, bo jest ślisko. Jest ślisko, można się wyjebać.
<laughs> Dobra, dawaj.
Dobra, ja będę pierwszy.
<laughs> Leć pierwszy. <laughs>
Koniec murku, tak?
Tak, z końcem murku, no. Dawaj, leci, leci. Dawaj, 102 metry.
O! O! <laughs> Dobra.
Wiemy jak tylne koło?
Tak, chyba z tylnym.
Chyba z tylnym kołem, dobra.
Wow.
To tutaj jestem. Mogłem tak zostawić w sumie.
Kurde, nie widać. To musisz stać tutaj może.
Ta, będę stał, ale czekaj, bo ktoś musi nagrywać jeszcze.
Ze śmietnikiem.
Sam jesteś śmietnik, kurwa, ty. Spierdalaj!
<laughs> No do śmietnika dojechałem.
Do śmietnika dojechałem, kurde.
<laughs> Co?
Wodę niech postawi.
Albo no nie, to odgazowana była. Dobra, z wodą, no. Dawaj, dawaj. Puszczą koło, nie?
No puszczą.
Puszczą koło. Tak.
Jak to nie? Ja jeszcze jak będzie na filmie widoczne, że się kręci, a powiedziałeś nie
<laughs>
Jeszcze raz.
oszustie.
Jeszcze raz.
Nie, teraz ja, no co?
No zrobię jeszcze raz, no jak puszczałem.
<laughs> Dobra, nie puszczaj.
Dawaj, dawaj to i zapierdalaj tam. Będę biegł. Nie wiem jak czy będzie się trzęsło, czy nie. Ale leci Fleshu. Dawaj, to już się kameruje! Ale się rozpędził. O jebany! O! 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 No, no.
Ciutkę za mocno, ty.
Ciutkę za mocno, ty kurde.
Oła, moja ręka.
Dobra. O, jak mnie wszystko boli.
Ale wyjebałem.
Dobra, dawaj, Eryk. No to muszę was pobić teraz.
<laughs> Dawaj twojego. Oła, nie boli, człowieku. To jeszcze nic nie zrobiłem.
Ej, no to ja pod latarnię.
Ja mam z siatką. <laughs> A, kratka mi weszła pomiędzy paluchy. O tu. <laughs> For fun.
Jedzie wariat.
Dawaj, dawaj, ty jesteś wariat. <laughs> Jest, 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 wygrał. <laughs> Brawo. <laughs>
A nie.
<laughs> Beka.
Dobra, czyli pierwszy challenge'ik jest, chyba że chcecie poprawić swoje wyniki, panowie, runda druga.
No bo ty drugi raz, to trzeba.
Tak, trzeba, koniecznie.
To jeszcze po jednym trzeba machnąć.
Tak jest, będzie sprawiedliwie, bo od razu mówię, że druga konkurencja jest taka, że przedni hamulec wciskamy. <laughs> O, dawaj.
Dobra, trzymaj. Lecimy!
O kurde, co poleciał. Wow! Mamy prowadzącego! <laughs> No to cóż, pierwsze miejsce przypada Tada Fleszowi.
Wy egzekwo mi się wydaje, bo tak porówno.
<laughs> A my ex aequo, tak jest, my ex aequo.
Yeah!
Dobra, panowie, to co, przednie koło? A ty nie masz żadnych rękawiczek?
Mam, ale jakoś tak mi się bez chciało jechać.
Aha, wspaniały pomysł.
<coughs> Wyśmienity, no wie. Proszę pana, no.
Wyśmienity, kurwa. Ja ci powiem, kurczę, że teraz to ja czuję, że ręce mam w ogóle, kurwa.
<laughs> O, to mała przerwa na wodziankę może, ty.
Ma przerwa, wodzianka została tam na pierwszym znaku.
Tak, już biorę, no. Dawaj. A. O, wodziankę. <laughs> Lecimy. <laughs> Boże, co tu się dzieje? Rób swoje, nie patrz się na innych. <laughs> Elegancko. Dawaj, ho. Olsztyn. Dawaj, Eryk, jest misja. Ładujemy choinę. <laughs> <laughs> Fejki po schodach, ty. Patrzcie, jaka jest misja. Weź ja jeden, ja na drugi. I ładowanko.
Pomóc wam?
Słucham?
Pomóc wam? To idź ten, idź Eryk tam do niego na ten drugi.
Nie, jest git, zobaczysz. Gotowy? Dawaj. Ciężej. Opo! <laughs>
To moje się pali jak na razie.
Co ty gadasz? Ty, to mój nie działa.
A w drugą stronę będę rozładowywał.
O!
Pa, w drugą też działa.
O!
Twój teraz działa, oczywiście.
Jest! <laughs> O kurwa. Dobra, naładowana. O.
A czy jak będziemy w trzech jechali, napieprzali, to spali się?
<laughs> Bez trzech to się spali, no.
To dopiero będą lampy światowe.
O cholera. Ty, to pod fotowoltaikę można było podpiąć. <laughs> Ojku. Ale spoko.
A propos fotowoltaiki.
A propos fotowoltaiki, link w opisie. <laughs> Jestem przedstawicielem handlowym paneli słonecznych. Zapraszam serdecznie, przyjadę do was.
Ja tym kurwa <laughs> nic od niego nie kupił.
<laughs> Jaki menel! To słabo, bo 22 grudnia rusza sklep fleszu.pl.
Uuu, kurwa, a bym chciał mieć bluzę, kurwa, Fleszu, powiem.
<laughs>
Normalnie w takiej bluzie jakbyśmy wyskoczyli, kurde, to szacun na mieście.
Ta, plus 10 do respektu.
Stary, na miejscu jakbym, kurde, był z taką bluzą, to sądzę, że, kurde, flip whipek to od razu wlatuje.
Flipuj.
<laughs> Normalnie.
No tak, a do szkoły jakbyś przyszedł, to człowieku wszystkie twoje.
Mówisz?
Wszystkie twoje.
Człowieku, ja zawsze szukałem sposobu na kurwa dupeczki, a to okazało się, że tylko kurde bluzę trzeba kupić Flesza. <laughs> Oh yeah! O kurwa mać. To jest.
Normalnie, dawaj. Na podest. <laughs> Wow, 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 wow. <laughs> Siemano!
Nie no tak blisko okien to nie rób tego.
Dobrze, w slow motion będzie gites. Ty pamiętasz ja. Starczy na staruszce.
Co nie ma? Wszystkim!
Zima jest.
Wszystkim i wszędzie.
Zima jest.
Widać, że ma przód napęd. <laughs> Tu normalnie. Chodźcie dziewczyny, wsiadamy, lecimy razem.
A zimówki to masz?
Chuja nie mam, będzie lepiej.
Miejsca nie masz na nas wszystkich.
Dobra, was zmieszczę.
Od każdej po kolei.
Na letnich lepszy ślizg jest. <laughs> O chuj. Bum. Dobra, GoPro nam się rozładowało. Wygłupy poszły na hulajnogach. Jak będziecie chcieli więcej z hulajnogowych akcji, dawajcie znać, bo jest dość zabawnie. A ja kończę. Idę do domu, muszę to zmontować, bo wy jutro to będziecie oglądali. <laughs> Fajnie było, a się skończyło. I zapowiada się coś fajnego na przyszły tydzień. Na przyszły? A zresztą może będzie trochę więcej filmów. Zobaczymy. Dobra, z fartem, dzięki, że byliście. I see you next time. Goodbye. Nara. <laughs>